Dzisiaj biznes piłki nożnej to jest naprawdę prawdziwy biznes, to jest potężny sektor gospodarki. E, mogę powiedzieć, że w skali europejskiej jest to dzisiaj sektor, przychody klubów łącznie w, w Europie to jest ponad trzydzieści miliardów euro. I one rosną pięć do dziesięciu procent co roku. Czyli dzisiaj jest to jeden z najszybciej rozwijających się sektorów gospodarki i europejski produkt eksportowy, który idzie na cały świat. W Polsce jeszcze nie doszliśmy jak gdyby do zrozumienia pełnego tego, co to, co to oznacza. Polski rynek sponsoringowy, pol-, polskie przychody klubów są jeszcze stosunkowo małe, dużo za małe na skalę kraju, w którym, w którym jesteśmy. Także spodziewam się, że ten biznes w Polsce również będzie rósł, no bo tak samo jak każdy inny, piłka nie jest jakimś wyjątkiem, tym bardziej, że nasze kluby są coraz lepiej zarządzane i coraz, coraz lepsze mają wyniki i nasze rankingi rosną w górę. Ale skala dzisiaj już nawet nie jest mała, bo Legia Warszawa dzisiaj to jest ponad dwieście milionów budżetu. I jak mówimy o budżecie, to wszyscy myślą o przychodach, ale to jest też ponad dwieście milionów kosztów. E, Głównym kosztem oczywiście są ludzie, ale w naszym przypadku akurat my mamy bardzo dużą część kosztów związanych z naszą infrastrukturą, bo zainwestowaliśmy przez ostatnie dziesięć lat bardzo dużo pieniędzy w utrzymanie stadionów, w rozwój naszego ośrodka te-, treningowego, w rozwój naszych struktur akademickich, w rozwój naszych struktur kom-, komercjalizujących te produkty działających na rynku komercyjnym bardziej niż piłkarskim. Także skala rośnie, przychody klubów rosną, ale koszty również rosną. Dzisiaj trzy największe kluby w Polsce, powiedziałbym dwa największe w Polsce, to jest zdecydowanie Legia, drugim klubem jest oczywiście Lech Poznań i później jest dosyć długa, znaczy przychodowo być może jest dzisiaj Raków, być może w tym sezonie jest Jagiellonia ze względu na to, że grają w pucharach europejskich, to jest zasadnicza część przychodów, ale z punktu widzenia kosztowego, z punktu widzenia takiej wielkości klubów, to powiedziałbym dzisiaj są dwa kluby, które odstają od reszty i to jest Legia i Lech.